Ulice są pełne śmieci i niedopałków po papierosach. Nakazy nie działają, więc pewnego letniego dnia w Wielkiej Brytanii na zaśmieconej ulicy postawiono dwa kosze na śmieci. Na jednym koszu pojawił się napis Ronaldo, a na drugim Messi. I co to dało? Kosze zachęcały palaczy, żeby głosowali właśnie tymi swoimi niedopałkami papierosów na najlepszego piłkarza. I po dwunastu tygodniach ilość śmieci po papierosach spadła aż o czterdzieści sześć procent. Zamiast krzyczeć na palaczy, aby posprzątali niedopałki, krzyczeć jako banerami, czy jakimiś obostrzeniami, czy jakimiś mandatami, to kosze na śmieci w łatwy i przyjemny sposób sugerowały to pożądane zachowanie, właśnie te napisy, które były na tych śmietnikach. I to się nazywa szturchnięciem, czyli drobny impuls. Te impulsy wywierają potężny wpływ na nasze codzienne życie. Pomagają ludziom oszczędzać pieniądze, dbać o środowisko, a nawet lepiej się odżywiać bez konieczności wprowadzania ogromnych zmian. Ten film pomoże Tobie opracować strategię marketingową używania impulsów, właśnie tych drobnych nudges po angielsku, które wpływają na zachowanie, dzięki czemu będziesz mógł sprzedawać więcej. Rafał Szrajnert, zapraszam.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Każdego dnia przeciętny dorosły staje aż przed trzydziestoma pięcioma tysiącami rodzajów różnych decyzji. Decyzje te obejmują zarówno sprawy przyziemne, jak na przykład to, co zjeść na śniadanie, czy też decyzje krytyczne, jak oszczędzanie na emeryturę lub jaką ofertę pracy należy przyjąć. Podejmowanie tak wielu decyzji wymaga dużej siły umysłowej, a ludzkie mózgi są cholernie leniwe, więc nieświadomie my skanujemy otoczenie w poszukiwaniu jakichś podpowiedzi. I z pomocą przychodzą nam właśnie te drobne impulsy, czyli nudges, sugerując to, co mamy zrobić. Szturchnięcie, czyli te impulsy, to jest taka niewielka zmiana w otoczeniu, która może pomóc ludziom w dokonywaniu lepszych wyborów. I te impulsy to są pewnego rodzaju, ja bym powiedział, mikrozmiany zgodne z architekturą wyboru. Architektura wyboru to jest taka dziedzina nauki, gdzie my projektujemy to, co chcemy, aby ludzie wykonywali. I co zrobić, żeby te mikroimpulsy, czyli szturchnięcia, były skuteczne? Innymi słowy, twój wybór musi być naturalny. Czyli żeby osiągać jak najwięcej z nich, to pamiętaj, że skuteczne mogą być tylko wtedy, kiedy osoba potrafi wykonać zadanie, ma motywację, żeby je wykonać i dodatkowo mamy ten wyzwalacz decyzji. Teraz muszę wymienić dwa nazwiska, Sunstein i Richard Thaler, bo oni właśnie tak mega spopularyzowali ten termin szturchnięcie, impuls z angielskiego, tak jak już wspomniałem, nudges, i mocno skupili się na tym temacie w ich książce The Nudge. Thaler zdobył w efekcie Nagrodę Nobla w dziedzinie ekonomii, a Sunstein w dwa tysiące dziewiątym roku kierował wydziałem do spraw impulsów, czyli tych nudges, u prezydenta Obamy. Więc teraz przejdźmy do marketingu, bo impulsy, czyli te nudges, to jest proces przekazywania komunikatów, które zachęcają do pożądanych zachowań poprzez odwoływanie się właśnie do psychologii jednostki i pomagają nam, marketerom, czy tobie jako właścicielowi biznesu, sprzedawać więcej i projektować to zachowanie klienta, które chcesz.
Hej, to naprawdę świetnie, że jesteś tutaj dzisiaj i oglądasz razem ze mną to wideo. Robimy bardzo fajne community tutaj na kanale, fajną społeczność. Jeśli chcesz otrzymywać, dostawać ode mnie więcej takich filmów w tygodniu, to pamiętaj, że jeśli kanał będzie większy, to ja mogę właśnie więcej takich filmów tworzyć, więc daj like, subskrybuj kanał, udostępnij u siebie na social mediach, bo ja dzięki temu mogę zatrudnić dodatkowe osoby do pomocy przy filmach, czy edytowanie, tworzenie pomysłów, skryptów, bądź rozprzestrzenianie tych wideo.
Wow.
Także fajnie, że jesteś tutaj razem dzisiaj. Pomóż rozwijać kanał, a wracajmy teraz do odcinka.
I teraz przykłady. Zacznijmy od tych bardziej ogólnych, życiowych i zejdźmy na niższe szczeble, czyli na marketing i sprzedaż. Jeśli się rozejrzysz, to szturchnięcia są wszędzie. Pierwszym dobrze znanym eksperymentem właśnie z impulsami była słynna tak zwana mucha pisuarowa na lotnisku w Amsterdamie. To polegało na tym, że po prostu umieszczało się naklejkę z muchami w pisuarze dla mężczyzn, co zmniejszało aż o osiemdziesiąt procent ten rozbrysk, tak to brzydko powiedzmy. Drugi przykład to są obręcze do koszykówki nad śmietnikami. I to doskonale też wzmaga w nas taką potrzebę recyklingu i wyrzucenia do śmieci. Taki trzeci mega sztandarowy przykład, bardzo fajny, ciekawy, to była chęć spowodowania, żeby ludzie częściej używali zwykłych schodów, a nie schodów ruchomych w metrze. I co zrobili badacze, naukowcy? Oni wprowadzili interaktywne schody, czyli jeśli chodziło się po stopniach, to był dźwięk tak jakby się grało na pianinie. I w ten przyjemny, ciekawy, interesujący i łatwy sposób ludzie po prostu częściej wybierali schody zwykłe niż te ruchome, dzięki czemu więcej się ruszali, a takie było założenie, żeby po prostu ludzie robili więcej kroków i spalali więcej kalorii, co w długoterminowej perspektywie, jeśli ktoś na przykład trzydzieści lat czy czterdzieści lat podróżuje takim metrem, no to liczba kroków od razu rośnie drastycznie. I czwarty przykład to jest zachęcanie użytkowników do zakupu z rabatem, informując na przykład, że w ciągu ostatnich czterdziestu godzin kilku klientów już kupiło dany produkt. W ten sposób marka tworzy tak zwane scarcity, czyli niedobory, wykorzystując strach klienta przed utratą czegoś. I kluczowe, dlaczego te szturchnięcia, impulsy dobrze działają. Po pierwsze,
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
po pierwsze, nie narzucają zachowania ani nie krzyczą. Nie krzyczą w sensie, nie mówią, co musisz zrobić. Musisz wyrzucać papierosy do śmietnika albo nie śmieć, ok?
One, pamiętaj, nie narzucają zachowania i nie każą nic robić. To jest drobne sugerowanie. Po drugie, sprawiają, że pożądane zachowanie staje się zabawą. Punkt trzeci, one są nieinwazyjne, czyli nie powodują, że ja muszę z czegoś zrezygnować albo coś będzie mi doskwierać. I punkt czwarty to wykorzystują błędy poznawcze, dzięki czemu ludzie nie muszą zbyt intensywnie myśleć. Jeśli interesują Cię błędy poznawcze, to ja robię właśnie sporo odcinków na tym kanale na ten temat, tak jak na przykład ten dzisiejszy odnośnie impulsów. Także zapamiętaj te cztery kroki, będą mega istotne przy wdrażaniu tych strategii, jeśli chodzi o impulsy, o nudges, bo dzięki temu Ty możesz projektować ten wybór użytkownika na swojej stronie czy w swoim sklepie, nie tylko online, ale nawet offline, będziesz powodował, że na przykład częściej kupują dany produkt. Na zakończenie życzę Ci dużo sukcesu, dużo pieniędzy i dużo szczęścia. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Szrajnert.